Czy mi się wydaje, że macie brak komunikacji?
Tak myślisz? Tobiasz! Gdzie ty uciekasz?
Dociskaj go, dociskaj go.
Czy ty nie masz tarczy?
Docisk, no.
Tobiasz! Nie uciekaj.
Nie, błagam, zostawcie mnie.
Dobra, zbieram znowu jedzenie.
Ja pierdzielę, nie mam pytań, to jest gonitwa bez końca, nie?
No co, nie jesteś aż tak dobry, żeby ugrać na trzech. Przykro mi.
Zbieraliście cały czas.
Tobiasz.
Zaraz dostanie hita. Dostał. Buty mu padły!
Nie.
Dobra, już jesteś skończony, Tobiasz. Unlucky.
Muszę zjeść. Zaraz powinien dostać hita.
Co?
Dobra.
Nie, bez jaj.
Dostał.
Miałem pytań, gdzie wy jesteście?
Ocean.
Ocean, to żeby nie miał delfina.
Kręcił, zakręcił.
Dobra. Widzę?
Dobra. Tam jest? Tam jest.
Widzę go. Nie no, kurde.
Nie! Nie! Ale to jest wędka z detencją.
Napierak! No nie! Ale masz...
Żyję, żyję.
Dobrze, te łóżko postawiłem. To... Napierak? Znowu.